Ostatnio w Bloonsach testowałem modyfikację, która zwiększa nam wszystkie balony dziesięciokrotnie na mapie i dzisiaj będę chciał to przetestować na hardzie, na challenge'u, gdzie mam tylko połowę kasy. Zobaczymy, czy to się uda, czy też nie. I jeżeli chodzi o wasze komentarze, to pisaliście, że podobno na przykład na setnej rundzie jest 10 barów, tylko że one są pod sobą ukryte. Nie mam pojęcia, czy tak rzeczywiście jest, ale dzisiaj na pewno będę chciał to przetestować, dlatego zostawcie lajka, jeżeli wierzycie, że mi się uda po prostu to zrobić. I dla tych, którzy nie widzieli tego filmu, to już wam pokazuję, o co chodzi. Po prostu mamy dziesięciokrotnie większą liczbę balonów na całej mapie. Dobra, weźmiemy sobie to. Oj, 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 oj. Dobra, nie sądziłem, że taki będzie problem od razu tutaj, no ale spoko, spoko, spoko. Jakoś będziemy musieli tutaj to zrobić. I największe kółko będzie tutaj, w tym miejscu. Wiecie co? Ja to zresetuję. Nie, nie, nie. To jednak nie jest najlepsza mapka, żeby to zrobić. Najlepsze, wydaje mi się, że tutaj będzie po prostu tack shooter. I zrobimy go sobie tak samo jak w Bloonsach TD Battles, czyli podśrodkowe drzewko. Zobaczymy, <laughs> czy to cokolwiek zmieni tutaj. Okej, no coś tam bije. No bije te balony, no fajnie, no ale to jest chyba mimo wszystko za mało. O, i darmowa małpka. Zapomniałem o darmowej małpce, którą mogłem sobie tutaj postawić. I może uda się, a jeżeli nie, to trzeba, wiadomo, trzeba będzie troszkę kombinować, troszkę trzeba będzie popróbować różnych taktyk, ale to mi się podoba, że wiecie, ja za wygraną na tej rundzie dostanę normalnie kasę, więc fajna sprawa. I 160 potrzebuję kasy, żeby ulepszyć faster shooting. O, i przegrałem, tak? Tak? O, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze się trzymamy. Dalej balony, balony, balony. 122. Kurde, nie, no raczej nie przegram tego, ale będę miał na pewno o wiele mniej HP. <laughs> Pierwsza runda, by the way, nie? Nie, przepraszam, trzecia runda. To jest trzecia runda i gramy na hardzie. Także różnica w tym pierwszym odcinku właśnie to, że grałem tam na easy i mówiłem, o kurde, może rzeczywiście nie będzie żadnego wyzwania. Tutaj wyzwanie jest. Dobra, jest kolejna runda, zobaczymy, jak teraz pójdzie. Mamy faster shooting już kupione, więc powinna być jakaś różnica. Nie, nie ma żadnej różnicy. Zobaczcie, on się po prostu przebijałem jak do siebie. Czy w ogóle da się to przejść? Czy da się to przejść? To jest... <laughs> To jest prawdziwy challenge. Teraz dopiero się zaczęła prawdziwa rozgrywka. Dobra, ja bym jeszcze zastosował taktykę z bumerangiem i <laughs> z małpką. Tylko gdzie ja powinienem ją postawić? Może w tym miejscu? Nie, no w sumie to nie ma znaczenia, czy ona będzie tutaj, czy tam. Dobra, i teraz improved... O, to by się przydało. 215. Dobra, liczymy na to, że teraz się to powiedzie. 215 kasy potrzebuję. Okej, no troszkę mało tych balonów nadal jest zbijanych. 215, 215. Uda się, uda, jest. Okej, coś tam się przedostało. Dobrze, dobrze, dobrze. Znaczy nie dobrze, ale wiecie, no.
Jak już się przedostaje, to dobrze, żebym nie zginął i mamy to. Pierwsza runda. Dobra, 190. Teraz wydaje mi się, że to ulepszenie muszę sobie kupić, żeby jeszcze po prostu szybciej te bumerangi leciały. I jest git, jest git. O kurde, ta armia niebieskich mnie tutaj pokona. <laughs> Zobaczcie na to. Idzie ogromna armia niebieskich balonów. Nie no. To jednak nie jest ta taktyka. To nie jest to, ale podoba mi się to, że w końcu jest takie naprawdę duże wyzwanie i trzeba pomyśleć, co tutaj można zrobić. Sharp, dobra, weźmiemy sobie coś takiego. Jakbym 325 uzbierał, też by było ok. Właśnie, tylko że on za wolno strzela też. To jest ten problem. Dobra, przyspieszmy to. Zobaczmy, czy cokolwiek się zmieni, jeżeli kupię mu to ulepszenie. No, nie do końca. Tak, bo tu mamy już kolejną rundę. Jakbym uzbierał 325, czekajcie, jakbym uzbierał 325 i poszlibyśmy sobie pod to drzewko, no to może by się udało to zrobić. 67, tak. Dobra, 325. Jeszcze troszkę. 20. Zaraz zobaczymy. No nie. Widzicie, nie <laughs> da się tego przejść na hardzie, po prostu. Ja to tak mówiłem, o prosty, prosty challenge, a okazuje się, że nie, że to w ogóle nie jest proste. Może tutaj na samym początku powinienem od razu niszczyć coś. I Grape Shoot, o właśnie, to 595, ale no nie uzbieram tyle. Po prostu nie da rady, że tyle uzbieram kaski, więc znowu przyspieszmy i sprawdźmy, czy cokolwiek się tutaj zmieni. Okej. Wow. Ten statek sobie dobrze poradził. Co jest? Faster shooting. A, szybsze strzelanie, nie no, 595 to by wydaje mi się, żeby to lepiej zadziałało tutaj na tej mapie. Dobra, spróbujemy kupić. Jeżeli się nie uda teraz tego kupić, no to... O, okej, przedostały się małpki. Mógłbym oczywiście wydać 100 dolarów i wiecie, z kasą, którą mam, spróbować po raz kolejny, ale ja jestem pewien, że to się da zrobić bez właśnie takiego oszukiwania, czyli wiecie, wydawania dolarów. Słuchajcie, chyba jestem coraz bliżej przejścia tego. Patrzcie, stawiamy sobie małpkę pirata i zwykłą małpkę tutaj na samym początku. I co robimy? Puszczamy oczywiście te balony. Teraz mamy wyłączony autostart, więc mogę sobie na spokojnie, wiecie, wszystko zaplanować pomiędzy... Chwila, nie chcę, wezmę F1. O, teraz jest F1, wszystko jest w porządku. I zastanawiam się, co dalej, bo mam naprawdę wybór paru małpek i wiecie co? Tęskniłem chyba za takimi odcinkami, gdzie trzeba rozkminiać, stawiać każdą małpkę po kolei, powoli, patrzeć, co się opłaca, co się nie opłaca i teraz będą niebieskie balony, więc albo mogę zbierać sobie na lodową małpkę, którą już testowałem i jeżeli bym sprzedał na przykład tego, właśnie tego pirata, no to wtedy będzie trochę lepiej, ale wydaje mi się, że tutaj powinienem postawić...
Boomerang? Albo zwykłą małpkę, albo tack shooter. Któreś z tych. Postawimy sobie boomerang. Ok, puścimy tą rundę. Dobra, zobaczymy, czy cokolwiek to zmieni. Że na przykład może teraz to ugram, chociaż widzę, że za dużo jest tych niebieskich balonów. Mimo wszystko, ale może jakimś cudem tutaj coś się jeszcze zakręci. Jeszcze stawiamy to i niestety HP straciłem, więc jeszcze raz sobie to postawimy. A tutaj postawimy, to jest chyba najlepsze miejsce na tego zwykłego darta. To można, wiadomo, przyspieszyć, bo tutaj nic złego się nie wydarzy. I kolejną rzeczą, którą mogę spróbować, jest zwykły Dart Monkey, którego byśmy sobie od razu, nie, od razu przecież tego nie ulepszę, albo ty, tack shooter? Może to ten tack shooter powinien tutaj być i na przykład pod faster shooting. Dobra, przetestujemy to. Jeżeli mi się nie uda tego przejść, to ja wam pokażę dokładnie, która mapka to jest, jakie ulepszenie i tak dalej. I to będzie też challenge dla was, jeżeli będziecie po prostu chcieli sobie wziąć w czymś takim udział, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę fajne i no znowu. <laughs> Znowu dokładnie to samo. A jeżeli bym wziął, no postawił sobie tą małpkę tutaj, tą tutaj, no ten początek to wydaje mi się, że nie można tego w żaden sposób lepiej zrobić. Chyba że... Dobra, jest jeszcze jeden plan. Okej, nie pomyślałem o tym. I ten plan, znaczy i to rozwiązanie jest dosłownie na samym szczycie. Sauda. Po prostu. Ja potrzebuję Saudy tutaj. Ile będę miał teraz kasy? I mamy 312, ciebie mogę sprzedać za 235. Oj, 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 oj. No to i tak jest problem. Dobra, jakbym tą stówkę jeszcze spróbował tutaj uzbierać, weźmiemy sobie na prędkości razy 1 i bym uzbierał od razu na Saudę i sprzedał po prostu. Sprzedał ten statek, postawił Saudę i może, tylko może, wtedy by to miało sens. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. 650 Sauda kosztuje. Dobra, dobra. Już mamy prawie uzbierane i jest. Szybko, Sauda. Cyk. Ale bi, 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 Sauda, nie krępuj się. I teraz z niebieskimi będzie największy problem. Czy ona sobie poradzi w ogóle z niebieskimi? Bo widzę, że z czerwonymi nawet ma problem i... Ach, no nie mogę, po prostu nie mogę tego... <laughs> Nie mogę przejść. Tak sobie utrudniłem rozgrywkę, ale jednocześnie mam tyle fanów z tego, że mam ochotę po prostu siedzieć i testować różne taktyki. 220 ty kosztujesz, okej. Dobra, kosztujesz 220. To jest naprawdę spoko cena. Postawimy sobie to tutaj. I mam 205. Co mogę jeszcze postawić? 335. A, tylko że ja mam właśnie. Widzicie, ja mam knowledge points i u mnie jest na przykład to tańsze, z tego co kojarzę. No, chyba tak jest. Dobra, mamy 205. Tutaj tego nie ulepszam na pewno. Próbowałem już pod Twin Gunsy iść, ale to też średnio sobie radzi.
I mógłbym, co tak bije dużo? No ten bumerang. Bumerang pod pierwsze ulepszenie chyba zbija 6 balonów naraz, więc też by był fajny. Albo lodowa małpka. Mówię, próbowałem już pod lodową małpkę. Niestety ta lodowa małpka się tutaj nie sprawdzała, bo przepuszczała za dużo balonów, mimo tego, że na przykład udało mi się uzbierać na większy zasięg i albo permafrost. No to i tak to nic kompletnie tutaj nie zmieniało. Więc pokombinujemy, może się uda dojść dalej, jeżeli nie, no to będziecie mieli pracę domową, <laughs> żeby mi troszkę pomóc. Dobra, pozostawiamy sobie tego gościa. I mamy trzy małpki i no dobra, mamy, coś tam wyciekło, <laughs> coś tam sobie się przedostało dalej. O, to 3, okej, 485, Doubles attack speed, Sap darts can pop on, czyli trzy balony możemy niszczyć naraz. W sumie może to o to chodzi? Może to jest to ulepszenie, którego ja tutaj potrzebuję? Dobra, lecimy z kolejną rundą. I mamy 115. Sharp shot, quick shot, nie no, darta się chyba nie opłaca po prostu levelować tak szybko. Lepiej już zainwestować w to, bo mamy tutaj możliwość zbicia 8 balonów naraz. Dobra, przyspieszmy to. Okej, no i widzicie, niebieskich, po prostu za dużo jest tutaj niebieskich. Ale z czerwonymi sobie radzimy, to jest fajne, że z czerwonymi sobie radzimy, tylko problem zaczyna się teraz, w tym miejscu. Widzicie, jak one <laughs> daleko po prostu się przedostały? Oj, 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 co tutaj zrobić? Jeszcze bym przetestował jakąś jedną taktykę. 430. Inżynier? W sumie inżyniera nie testowałem jeszcze. A mam kasę na inżyniera. Zobaczymy. 400 i cek. O, maga jeszcze mogę postawić. Dobra, mag pod... Chyba Wall of Fire byłby spoko, ale no, na pewno mi się nie udało zbierać tyle. O, no, nie no, inżynier... <laughs> Jak patrzę na jego ulepszenia, ile kosztują, to już wiem, że to nie ma sensu. Ale żeby nie było, że wiecie, że go nie testowałem i nie sprawdzałem, no to sobie teraz szybciutko to jeszcze zrobimy. 540, no nie, już, o widzicie, jest wyciek po prostu, jest wyciek. I mamy 100, ile? 150, 200 kaski będzie? Okej, jest 197. Snajper? No snajper jest na całą mapę, ale snajper, żeby działał tutaj dobrze, musiałby mieć chociaż to. A na to na pewno mi się nie udało zbierać, bo sam snajper kosztuje... O, tutaj mamy 301, mam 200, czyli mamy 500. No to na snajpera kupię i muszę jeszcze to kupić i to kupić. No to nie, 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 snajper na pewno odpada. Dobra, bumerang, dart monkey, lecimy, lecimy. <laughs> Może? Nie, no, nie. O, jakbym postawił łódź podwodną. To i tak łódź podwodna za dużo tutaj nie robi. Ten gościu musiałby iść pod dolne drzewko, żeby to działało. Widzicie? I kolejny wyciek jest.
Ha, tararara, jeszcze coś bym tu pokombinował. Mag? Nie, ale mag bije za mało. Mag jest zbyt słaby, żeby tutaj sobie poradzić z tym. Wall hot shots? Nie. Tak, sprayer, to by też było spoko. Może poddolne drzewko, jakbym tak shootera zrobił? Jeszcze możemy sobie pokombinować. Mortax? Dobra, lecimy. 100. Nawet to przyspieszę, żeby to nie trwało nie wiadomo ile. Okej, no jest wyciek. <laughs> To widać od razu. I może jeszcze to bym sobie kupił? Okej. Nie no, za dużo tych niebieskich. Te niebieskie po prostu niszczą mi tutaj całą rozgrywkę i przez to przegrywam. Więc linka do moda podrzucę wam w opisie, gdybyście chcieli sobie po prostu sprawdzić. Ja wezmę sobie, kliknę home. Tu, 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 tu. To była oczywiście ta mapa. Hard i half cash. Po prostu. Chcecie? Spróbujcie ten challenge, naprawdę bardzo fajny. Może komuś się uda przejść, może ja czegoś nie widzę. Także co, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!